Hej, zaczynamy drugi dzień zwiedzania. Dzisiaj jedziemy do miejscowości Trani. Teraz idziemy na dworzec główny, Bari Centrale. Obok mnie samochody, więc dlatego jest hałas. Zabieram was ze sobą. Ok, jesteśmy już na dworcu centralnym, Bari Centrale. Mamy jakieś 5 minut do odjazdu, więc musimy szybko pójść kupić bilety, żeby dostać się do Trani. Ale super palmy, nie? Ekstra.
Ślisko.
Okej, to musimy tym do Barletty o 40.
A 11:40.
Chyba jednak na to nie zdążymy, bo jest bardzo mało czasu i są duże kolejki.
Za minutę odjeżdża.
A, to nie zdążymy. Trani. Jest. Może round trip już kupmy. Tylko, a, wtedy godzinę. No to dobra, to tak. Od 12. No dobra, to to, confirm.
Bo oni pokazują, które się jedzie.
No wiem. Continue.
Jest, to jest tam.
Nie, nie na sprzedaż, już są wyprzedane. No to ten drugi kupujemy za 6,80 o 12:18.
12.
No to kupuj. Okej. Więc... No ale ty mnie stresujesz. Mamy już bilety. Na tej stacji powinniśmy być wcześniej, bo te automaty bardzo wolno chodzą. To jest nasz bilet. Kosztuje 3,40 taki przejazd do Trani. Teraz będziemy czekać, bo dopiero pociąg jest po 12. Więc chyba trzeba gdzieś pójść usiąść. Już idziemy na nasz peron i będziemy tutaj czekać. Może zrobimy jakiś też sobie przekąsek. Te?
No. I na później.
Chyba takie zwyczajne.
I tak robią.
Otwórz.
To są zwykłe salony?
Tak?
Chyba.
Mhm.
No.
Mocno słone. Może ten twój makaron nie był przesolony, tylko tak
Ja nie czuję tutaj soli. Bo jakby takie suche są, w sensie, że mają mało tłuszczu. Teraz czuję tą sól.
dużo solą Włosi może po prostu.
No nie wiem.
Il treno regionale 4333 di Trenitalia delle ore 11.
Średnie. Dobra, my już jesteśmy w pociągu. Ja założę koszulę, bo jest strasznie zimno. Właśnie ja nie uważam, że jest przyjemnie chłodno, tylko jest zimno, a jestem chora. I trzeba mieć maski teraz we Włoszech, w transporcie publicznym. Minęło 40 minut, jesteśmy już w Trani i zaczynamy zwiedzanie. Pójdziemy, to jest jakaś mapka. Gdzie jesteśmy?
Tutaj.
No.
I tym niebieskim będziemy szli, czy różowym?
Do portu na pewno.
Różowym się, bo tutaj na pewno. Tu nic nie ma.
Jak na razie jest bardzo przyjemnie, widać, że jest o wiele mniejszy ruch, mniej samochodów na drodze, więc fajnie się zapowiada. Idziemy na razie w kierunku centrum. Już jest koło 13, a my dopiero przyjechaliśmy, czy tam po 12, nie pamiętam dokładnie. Więc trzeba szybko coś zjeść, zanim będzie siesta. Bo o 15, wczoraj od 15 do 19 tak naprawdę wszystko było zamknięte, więc my nie zdążyliśmy wczoraj zjeść lunchu i musieliśmy czekać na 19, aż otworzą się restauracje. Są też takie dla turystów, które są otwarte przez całą dobę, więc w razie czego gdzieś tam można zjeść, ale właśnie takie te bardziej lokalne otwierają się później dopiero pod wieczór. Tam ładne kolory za mną. Niebieskie. Okej, wracam na główną drogę. Tu jest jakiś bardzo sympatyczny park z fontanną, palmami i łódka. Bardzo jest tutaj uroczo. Super te kamienice. A to dopiero początek. Tu jest kolejna super uliczka. Okej, jesteśmy w... Gdzie jesteśmy? Cafe Ultima. Dobra, potrzymaj. I dostaliśmy nasze zamówienie, czyli pancake'i. Trochę w dół. <laughs> A, ty nie widzisz. <laughs> Sorki. To tak. Takie pancake'i takie typowe. To są chyba te panzerottini, tak?
Tak.
Ale jakieś takie małe. Wydawało mi się, że to inaczej trochę będzie wyglądać. No i kawka i sok z ananasa. Już tyle.
Myślałem, że tylko dla kawy dostaniesz. Jakieś takie.
Moim zdaniem te pancake'i nie są złe. Znaczy takie puszyste, ale trochę zimne. Więc nie wiem, czy tak było celowo. Teraz będę próbować tego panzerottini. To jest gorące. Widzisz?
Mhm.
To jest z sosem pomidorowym i chyba serem.
Jak margarita taka.
Mhm. No tak, w takim cieście jest zapieczony właśnie sos i ser. Ale to jest chyba nie to, co chcieliśmy próbować. Tam są takie placki, te panzerottini, czy tam jak tam.
Chyba, że to nie było to. Nie wiem.
Albo inny rodzaj. Ale te są gorące i wydaje mi się, że te pancake'i czekały na to. I no.
I ostygłe.
Może być.
Chyba wolę normalną pizzę.
<laughs> Oj. Już bym wylała. Ale <laughs> mleka. O, właśnie, tam jest to wejście. Już też ciekawy. Chyba więcej, ale pycha. No to to jest dobre. A jest za gorąco. Nie daję rady.
Nie wchodzi w grę, ale jej nie widać.
Ale co jest z nią nie tak?
No nie pasuje kolorystycznie.
Ale to wzięłam pod kolor tej bluzki.
Nie jest pod kolorem.
Ale mogłam mieć jeszcze różową.
No to nie wiem w sumie. I ta, i ta. Nie pasuje. Na pewno coś dla siebie znaleźć.
Dlaczego?
Na tyle kapeluszy, że któryś musi się komuś spodobać.
My już będziemy wracać do Bari, idziemy właśnie na stację. Niestety nie udało się zjeść nam tych panzerotti w rozmiarze XXL, które są tak polecane. Czekaliśmy na to chyba od godziny 15:30, bo otwarcie miało być o 17:00, jednak teraz właśnie powiedziano nam, że zamówienie można składać dopiero o 18:00, a robi się już później, w sumie późno. Więc my będziemy wracać do Bari i chyba w Bari sobie zjemy, bo też tam w tych klimatycznych uliczkach na Starym Mieście można zjeść te panzerotti, nie te duże, ale małe. Są tam chyba 10 sztuk za 2 euro, więc pewnie sobie je wypróbujemy właśnie w Bari. A teraz już lecimy na dworzec i stamtąd będziemy jechać pociągiem do Bari Centrale. Więc słyszymy się już z Bari.